Siemka widzowie, jesteśmy we Włocławku. A tutaj będą grane mistrzostwa Polski w kolarstwie gravelowym.
Włocławek.
Po polsku szutry, szuterki i pewnie jakieś piaski, kamyczki, singielki.
Hurra!
Wszystko co najlepsze, no. Jeśli chodzi o stan naszych przygotowań, to jesteśmy przygotowani wybitnie. Będą jeszcze pewne poprawki. Na przykład Maćkowi założymy łańcuch z przodu, dopompujemy oponę.
No nie, chyba, chyba nie trzeba.
Pompka zostaje, bo warunki... Nie no, w sumie nie wiemy, jakie są warunki.
Uwaga. Sprawdzimy ciśnienie. Ile ciśnienia będzie z przodu? Teraz jest zero.
Dobra. Widzowie, zgadujcie w komentarzach.
Trzeźwy.
Nie, dobra. Szybko, szybko, szybko.
jeden siedem. To chyba okej, nie? W sensie tota- totalnie się nie znam.
Zostaw.
Ja nie wiem, czy to się powinno iść na trzech barach, czy na jednym, czy... O Jezu. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Co będzie, to będzie.
Co będzie, to będzie.
Niech się dzieje wola nieba.
Dziś w planach objazd prawie całej pętli. Takie łóżko ominiemy, więc pięćdziesiąt kilometrów, spokojnym, mocnym tempem zapewne.
Naprawdę tyle aż tutaj jedziemy? O. Jakie półtorej godziny, że to będzie półtorej godziny?
No, na luzie. O, ja pokażę wam moją maszynę. U mnie też są w planach pewne modyfikacje jeszcze, więc przede wszystkim w planach jest jeszcze zmiana kół na koła z oponami gravelowymi, a nie przełajowymi. Tutaj zamontowałem gigablat. Kasetka będzie też dobra, więc jeszcze dużo zmian przed nami, ale czuję się coraz bardziej komfortowo na tej maszynie. Wygląda na to, że jest gotowa na te zmagania, być może małe podniesienie siodełka jeszcze mnie czeka. Hmm, a wyścig będzie szybki, na pewno szybki.
Jest aero? Jest aero? Halo, jest aero?
Ty, no chłopie, ale co to, co, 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 co to jest za sędzia cię unicestwi na starcie z takimi klamkami?
To będę złapał się tutaj, jak Kate Courtney. Przecież to, w sensie to chyba nie podchodzi pod U C I. Chyba to całkiem legalne jest.
Gravel? Gravel to najważniejsza dyscyplina kolarstwa.
Wydaje mi się, że też mam krzywo.
A widzowie, spójrzcie.
Ale to się odkrzywiło, w sensie przykrzywiło. Ja właśnie sam sobie to ustawiałem.
I witamy w niedzielę. Dzień startowy, Mistrzostwa Polski w gravelach. Pakiety odebrane wczoraj. Wczoraj długi dzień w sumie wyszedł, no ale zobaczmy co w pakiecie na dobry start. Multitool, próbka I Z O fajna, bo jak ma się długie treningi, to I Z O się kończy, można sobie do piórniczka wrzucić. Bidonik. O, próbki maści. Fajne. W sumie mam taką dużą i, i taka o, taka maść recovery to fajna, polecam. Znaczy nic z tego nie mam, ale polecam. O, ulotki są najważniejsze.
Talon na posiłek to też mega ważne, więc będziemy dzisiaj konsumować, będziemy się ścigać. Trasa wczoraj objechana, przede wszystkim szybka, dobre szutry, dwa, trzy sektory naprawdę takie ostro, piaskowe, ale ludzie z Mazowsza to po prostu czują się tam jak ryba w wodzie. Da się przejechać, wiadomo, wysoka kadencja, luźniutko, praca na siodełku i sektor pokonany. Kilka hopek, ale naprawdę krótkich. No zapowiada się mega szybki wyścig. Ja nigdy w gravelach nie startowałem, więc ciężko mi powiedzieć jak bardzo szybki, choć myślę, że tak szybki, że moje czterdzieści sześć zębów z przodu i dziesięć z tyłu może momentami nie wystarczyć. E, taktykę mamy prostą. Wygrać. Zbieramy się, bo śpimy w Ciechocinku, więc kawałek od trasy. Z czterdzieści minut dojazdu, dziewiąta jest odprawa, dziewiąta czterdzieści pięć start, więc szybki poranek się szykuje, dynamiczne działanie i dobrze, bo człowiek nie będzie miał czasu kiedy myśleć. Tylko skupi się na przepisie na sukces. No i maszyna gotowa, widzowie. Jesteśmy gotowi. Piękna maszyna, trochę tutaj pokombinowane, ale jest fajnie. Z przodu czterdzieści pięć milimetrów, oponka jeden dziewięć, z tyłu czterdzieści milimetrów, ciśnienie dwa dwa. I cóż, szydełko wziąłem, nabój też wziąłem i powinno być dobrze. Trzymajcie kciuki, walczymy.
Elita wjeżdża tutaj na metę. Słuchajcie, robimy miejsce, robimy miejsce. Szeroko, szeroko schodzimy, bo oni będą daleko tutaj zjeżdżać. I uwaga!
Mistrz Polski! A tu wicemistrz, razem uciekaliśmy.
Tak, tak, potwierdzam.
Dobra robota.
Nic nie pamiętam.
No i kochani, mamy to. Mistrz Polski w kolarstwie gravelowym. Tu jest koszul, schowałem, bo tak trochę nie dowierzam, a trochę śmieszne. O, tu też mistrz Polski. Wszędzie mistrzowie Polski, masakra.
Elo Pomelo.
Wyścig udany, drużynowo J B G dwa. No jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo zadowoleni.
Którego? Którego? Którego?
A potem opowiemy więcej, bo jedziemy na pizzkę. Na razie, pomachaj.
A to ja tu już tutaj pizzkę przyniosę.
No to też zjemy taką dobrą, też inną, tą samą, ale świeżą.
To wszystko, wszystko opowiem. A nie, to już pewnie opowiedziałeś.
Nic nie powiedziałem.
Naprawdę?
To potem opowiemy.
To zaraz się wszystkiego dowiecie. Widzimy się za sekundę.
No jak zawsze, jak są sukcesy, to nie może Łukasika zabraknąć. No.
Kampione.
W gravelach.
O, ja...
A ty też dzisiaj pizka. No, przygoda.
No i szczerze to ja nie wiem, czy nie byłem bardziej zmarnowany niż wy, jak jechałem do tego Płocka i cały czas miałem pod wiatr i naprawdę jechałem dosyć mocno, a tam średnia trzydzieści jeden. To myślę sobie, Boże, za jakie grzechy, po co ja to wymyśliłem?
E, no ale ostatecznie też nie zdążyłem na wasz finish, bo wy okazaliście się zbyt szybcy.
Warszawka, dojechaliśmy. Wiadomo, emocje emocjami, dekoracje dekoracjami, pizka też była, ale dojechaliśmy. O jest.
To twój koszul czy mój?
Twój załóż dla mamci.
Na pewno. No, że ja jestem bardzo zadowolony z naszej współpracy drużynowej. Naprawdę jestem dumny z tego, jak pojechaliśmy. E, pomagałem Karolowi skokami, później on pojechał. E, no i co, no. Trochę się zestresowałem, bo na sam koniec e, mieliśmy taką piętnastoosobową grupę i walczyłem tak naprawdę o koszul w U dwadzieścia trzy. Nie wierzyłem w to, że dam radę wyprzedzić na sprincie Pomiana, Konwę, właśnie Garnka i tak dalej.
Ale oni nie są z U dwadzieścia trzy.
No wiem, ale no to ogólnie Garnek jest z U dwadzieścia trzy, ale no naprawdę nie spodziewałem się tego, bo spłynąłem gdzieś tam z tyłu na, na tym finiszu i nagle jakoś nie wiem skąd przyszło mi tej energii, żeby wyprzedzić z boku i na pięćdziesiąt metrów wylecieć na kreskę i, i wygrać z, z grupy.
Wyrzucić rower i był okrzyk radości i medal.
Wygrać z grupy, więc y, naprawdę jestem mega zadowolony z tego ścigania.
Mega. Lepszy koszul w gravelach niż żaden.
No <laughs> pewnie teraz jeszcze tryptyk.
Miałeś podobno problemy na trasie, chociaż w wynikach dyskwalifikacja.
Tak, ostatecznie dostałam dyskwalifikację. Znaczy, sędziowie tak dawali raz dyskwalifikację, raz D N F, to tak co się wylosowało moim zdaniem. Na mniej więcej czterdziestym kilometrze, może ciut wcześniej, rozładowała mi się przerzutka, z-, została na najcięższym przełożeniu. E, jechałam w pierwszej grupie z Tosią, fajnie to rozgrywałyśmy, kontrolowałyśmy wyścig. Szkoda, że nie dałam rady jechać więcej w tej grupie. Miałam nadzieję, że jeszcze tym ostatnim sił coś tam więcej pomogę chociażby, ale cieszę się, bo Tosia zrobiła koszul, było widać, że jest pewna siebie, że jedzie po to.
Mamy już poniedziałek, czyli jestem już prawie jeden dzień mistrzem Polski w kolarstwie gravelowym. No, niesamowita sprawa, niesamowita przygoda. Przede wszystkim może należy zacząć od podziękować dla klubu, dla trenera Rafała, em, dla prezesa, dwóch prezesów, a nawet trzech J B G dwa za to, że była szansa wystartować, zwłaszcza dla Adriana, który się zajarał tą inicjatywą i pojechaliśmy. Dla mechanika Adasia, który na koniec skleił rower w całość i przerobił moją przełajóweczkę na gravelową maszynę do wygrywania, jak się okazuje. Hmm. A jeśli chodzi o wyścig, no to mega ciekawy, mega fascynujący. Właśnie mi się to podobało, dużo się działo. Dla nas ten wyścig bardzo fajnie się ułożył, bo około trzydziestego, może czterdziestego kilometra zaatakował Adrian. No i my mieliśmy, jakby to powiedzieć, czyste kapcie. Siedzieliśmy na klapie, odpoczywaliśmy, chłopaki gonili. Ta ucieczka trwała około trzydziestu pięciu do czterdziestu kilometrów.
Następnie jak ich doszliśmy, no to ja z Maćkiem zaczęliśmy dawać skoki. Grupa się sukcesywnie uszczuplała. Około dziewięćdziesiąty kilometr zaatakował Adam Żuber. Ja po chwili namysłu ruszyłem za nim, doskoczyłem, no i uzgodniliśmy, że jedziemy. Nie oglądając się za siebie, naciskaliśmy na pedały. No i mega dużo mnie kosztował ten początek ataku, czyli kiedy mega mocno jechaliśmy, kiedy dawałem mega mocne zmiany. Jakoś zebrało mi się wcześniejsze ataki, czy, czy spawanie po prostu dookoła. Wiadomo, to był ciężki, długi wyścig, ten shooter też jest śmieszny, bo, bo to jest taki opór nie jak na M T B, ale też nie idzie tak łatwo jak na szosie, jednak ciągle czuć ten opór pod kołami, więc e, zostawało to w nogach. No i ale jakoś się tam utrzymałem na kole Adama w pewnym momencie, bo trochę więcej pociągnął, może trochę mocniej. E, nie mam pojęcia, czy chciał zaatakować, czy po prostu testował. W każdym razie potem doszedłem do siebie, współpracowaliśmy. E, pan Cezary Zamana, którego pozdrawiamy, no jeździł wokół nas quadem, co czasem w zasadzie zawsze utrudniało sprawę, a nie pomagało, bo na klapę nie dało się siąść, a kurzu było co niemiara. E, więc ciągle mieliśmy wrażenie, że ktoś nas goni, a na mecie e, okazało się, że to były cztery minuty przewagi nad trzecim zawodnikiem, cztery i pół minuty przewagi nad peletonem, więc tego czasu było ogromna ilość. A jeśli chodzi o rozstrzygnięcie wyścigu, no to na ostatnim kilometrze czy półtora byłem pierwszy, już nie dostawałem zmiany. Wyczekałem, no mega wyczekałem ten finish, nie ma co się oszukiwać, do dwustu, dwustu metrów minąłem ze spokojem tabliczkę i na takie sto sześćdziesiąt do mety ruszyłem. Zyskałem trochę przewagi na początku, jednak ten dynamit pod nogą jest, ale na takie pięćdziesiąt metrów do mety poczułem, jak mi nogi miękną, usiadłem, ale siłą rozpędu wjechałem na metę, no i jestem mistrzem Polski w kolarstwie gravelowym. Ehm, kończąc ten film, wielkie dzięki za masę gratulacji w social mediach, e, za kibicowanie, e, za dużo miłych słów, że mi się należało. Nic się nikomu w kolarstwie nie należy, ale rzeczywiście fajnie ten koszul zdobyć, fajnie być mistrzem Polski. No jest to coś innego niż medal. E, nie mogę się doczekać, aż wsiądę na gravelówkę, no bo tylko na tym rowerze będę w tej koszulce jeździł. Pojadę jakiś trening, a na pewno chciałbym jeszcze wystartować w jakichś zawodach. Nie wiem, czy w tym roku się uda. W następnym na pewno. E, mega sprawa. Dzięki wielkie jeszcze raz i mam nadzieję, że widzimy się w Głuchołazach. No ale nie jest dziś łatwo, widzowie, na tym rozjeździe. czterdziesta minuta i trzeba zrobić postój, bo no jest bomba.